Większość kosiarek bijakowych ma napęd. Potrafi pracować na prostym terenie, na nieużytkach, ale czy Twoja kosiarka potrafi pracować pod nachyleniem do 45 stopni i ma rozsuwaną oś i wymienne koła? Kosiarka.pl, ja mam na imię Piotr Adamek i zapraszam na dzisiejszą prezentację. Witam Was wszystkich. Dzisiejsza prezentacja ma charakter pokazowo-szkoleniowy. Patrzymy na maszynę bardzo wszechstronną. Mowa tutaj o kosiarce bijakowej włoskiej marki Ecotech, której jesteśmy wyłącznym przedstawicielem w Polsce. Przedstawiany model to jest model HSR 135 Swing. 135 jest oznaczeniem tego, że to jest najszerszy model w swojej grupie. Szerokość mamy tutaj 80 cm. Jest jeszcze model niższy o szerokości 65 cm. Natomiast całą magię mamy tutaj w tym systemie regulacji niezależnej w lewo i w prawo, dzięki czemu możemy pracować na skarpach o nachyleniu 0, 15, 30 i 45 stopni. Przy tym modelu mamy też na wyposażeniu standardowym koła metalowe. Ja tutaj założyłem opony gumowe jakby dla łatwości przemieszczania się tym urządzeniem. Natomiast pokażę Wam, jak wygląda system teraz przezbrajania tych kół. Okay, oprócz tego, że mamy niezależną regulację w lewo i w prawo, czyli nachylenie boczne, możemy sobie też pionowo ten uchwyt nastawiać w zakresie kilkustopniowym. Dodam tylko, że maszyna waży 160 kg, ale zobaczcie, jak jest bardzo fajnie wyważona. Ja ważę 90 kg. Delikatne naciśnięcie już tutaj powoduje, że ta przednia część się unosi. Naprawdę nie kosztuje mnie to wiele wysiłku. Pokażę jeszcze tryb transportowy. Jeżeli kolega obejdzie z drugiej strony, możemy sobie to transportu całkowicie tą kierownicę złożyć. Tutaj mamy taki element metalowy, który po wciśnięciu i zblokowaniu tego systemu możemy sobie tą kierownicę, o popatrzcie, maksymalnie złożyć do transportu. No i ponownie chcemy sobie rozłożyć. Wciskamy ponownie ten przycisk tutaj, ten element i w tym momencie już możemy sobie regulować, tak? Do wymiany kół mamy system jakby jednoosobowy. O co chodzi? Pod spodem mamy tutaj taką stopkę. Ona jest zablokowana tutaj też takim widać płaskownikiem. Przesuwamy go w prawo i teraz wysuwamy sobie tą stopkę. Ustawiamy sobie kierownicę w takiej pozycji, żeby łatwo było nam urządzenie podnieść. Ja co zawsze ustawiam maksymalnie w dół. Podnosimy W tym momencie stopka jest założona, a kółka są w pozycji podwieszonej, tak? Ten element tutaj służy nam do, w zależności od tego, w jakim trybie będziemy urządzenie używać, do pracy w trybie wolnego posuwu, czyli tak jak teraz możemy sobie urządzenie swobodnie przemieszczać, tak? W przód i w tył. Natomiast do trybu pracy te elementy tutaj blokujemy, żeby włączyć nam napęd, tak? Bo jakbyśmy włączyli napęd z tym poluzowanym, no to wtedy napęd nie będzie ciągnął. W tym momencie jedno i kółko, a drugie blokujemy i możemy pracować, korzystać z funkcji napędu. Ja teraz na szybko pokażę, jak możemy sobie tutaj te koła zdjąć. Ok, jak tutaj widzicie, ta oś, ona jest dosyć długa, więc do pracy na skarpach tą oś maksymalnie wydłużamy. Ona może mieć dwie szerokości, 75 albo 95 cm, więc zawsze do pracy na skarpach zakładamy koła stalowe, chyba że skarpa jest dosyć dobrze utwardzona, to na tych kołach też możemy jechać. Więc tutaj mamy system taki bardzo łatwy. Wyciągamy sobie ten trzpień. Ok, ona jest teraz maksymalnie, ta oś jest maksymalnie zamknięta. Tutaj mamy drugie oznaczenie, drugi otwór na tej ośce, więc możemy sobie go zblokować w tej pozycji, tak? I mamy w tym momencie oś poszerzoną. O, tutaj widać to fajnie. Ok. Więc teraz wymiana koła sprowadza się jedynie do ściągnięcia tego koła. Bierzemy sobie koło metalowe. Zwracamy uwagę na to, żeby bieżnik był w odpowiednim miejscu. No i tutaj mamy, widać, mocowanie na wieloklin. Wsuwamy, zakładamy koło. Podobnie z drugiej strony. No i cały proces zajmuje nam przy odrobinie wprawy 3-4 minuty. Maszyna przezbrojona do pracy na skarpach, na takich terenach bardziej podmokłych. Ok, pokazałem ten system wymiany kół. Teraz sobie podejdziemy do maszyny, popatrzymy na jednostkę napędową. Więc tutaj nie ma żadnej fuszerki. Honda GXV 390 z żeliwną tuleją cylindra. Model już do zastosowań komercyjnych z dwuletnią gwarancją na firmę. Około 12 koni mocy, bardzo mocna, solidna jednostka. Zbiornik paliwa mamy tutaj 7-litrowy, więc troszkę sobie na tej maszynie popracujemy na pełnym baku. Teraz tak, tutaj pod spodem rzućmy sobie okiem na bijaki. W tym modelu bijaków mamy 46. One są o grubości jakieś 4,5-4,6 mm, więc bardzo grube. No i zastosowanie tej maszyny głównie komunalne, tak? Więc jakieś pobocza przy autostradach, tereny takie niepewne, jakieś krzaki, jeżyny, krzewy, wysokie trawy, miejsca, w których występują jakieś szklane butelki, kamienie. W kontakcie z takimi twardymi obiektami te bijaki po prostu się cofają, więc jakby cały ten układ bębnowy nie jest narażony na takie ryzyko uszkodzenia jak przy klasycznym systemie rotacyjnym.
Tak jak już mówiłem, tych bijaków jest 46. Urządzenie jest napędem hydrostatycznym. Każdy silnik, przepraszam, każde koło, lewe i prawe zasilane jest niezależnym silnikiem hydrostatycznym. To urządzenie też posiada bieg wsteczny. Prędkość maksymalna do przodu mamy od 0 do 5 km na godzinę, oczywiście płynny. Bieg wsteczny jest na poziomie 1,3 km na godzinę, też płynny. No i teraz tutaj mamy, cała magia się dzieje tutaj. Wygląda to trochę skomplikowanie, ale myślę, że dobrych kilkanaście minut pracy i naprawdę nie wymaga to takiej wielkiej wprawy, żeby to urządzenie ogarnąć po kolei, tak? Tutaj mamy oznaczenie, jak widać mamy ikonkę tego systemu przechyłu bocznego, czyli wystarczy złapać tą dźwignię i widać automatycznie maszyna się nam ustawia w to pochylenie boczne, tak, żeby nam rekompensować nachylenie terenu, żeby silnik zawsze zachowywał optymalne parametry smarne. Tutaj mamy dwie dźwignie, jak widać, tak? Więc jedna dźwignia przy napędzie do przodu automatycznie włącza nam dyferencjał, w tym momencie maszyna skręca w lewo, podczas jazdy do przodu tutaj skręca w prawo. Automatyczne wciśnięcie tych dwóch dźwigni z załączonym napędem powoduje, że ona zaczyna cofać, tak? Więc powolutku wciskamy obydwie dźwignie, ona zaczyna cofać. Puszczamy, automatycznie jedzie do przodu. Tutaj mamy dwie dźwignie. Jedna z tych dźwigni, jak widać tutaj, załącza nam noże, druga załącza nam napęd kół, więc możemy sobie albo załączyć sam napęd kół, albo możemy włączyć noże i automatycznie napęd kół, tak? Po tej stronie mamy dźwignię do regulacji prędkości naszego napędu hydrostatycznego, więc tutaj jest na 0, ona wtedy będzie stała. No i powolutku sobie przesuwamy, ona wtedy jest na maksymalnej prędkości. Podobna sytuacja, wciśniemy dwie dźwignie i ona cofa, tak? No i tutaj mamy dźwignię do, tutaj po tej stronie, mamy dźwignię do ustawiania maszyny do odpalenia w pozycji start. Po odpaleniu ona tu jest na ssaniu, delikatnie do góry, wchodzi na wysokie obroty, no i to mamy nasz tryb roboczy. Maksymalne obniżenie w dół, tutaj zatrzymuje nam silnik. No i tutaj po prawej stronie mamy, jak widać, jest też ikonka, oznaczenie do regulacji wychyłu pionowego tej naszej kierownicy, tak? Ok. Więc tak, załączenie mamy, ustawiamy sobie, zaczynamy, najlepiej sobie zacząć od tego ustawienia zerowego. W momencie jak chcemy włączyć napęd, czy napęd i noże, tak, włączamy te dwie dźwignie, podnosimy delikatnie maszynę do góry, przesuwamy i ona zaczyna jechać. Jak chcemy włączyć napęd wsteczny, powolutku wciskamy, żeby nie gwałtownie, ona się zatrzymuje i zaczyna się cofać wtedy, tak? Jeżeli mamy włączony napęd z jakiegoś powodu musimy się na chwilę zatrzymać. W momencie puszczenia napędu tych wszystkich dźwigni maszyna automatycznie wchodzi w tryb hamulca postojowego, więc zatrzymuje się nam, w ogóle się nie przemieszcza, stoi po prostu, tak? Wysokość roboczą mamy tutaj w zakresie od 20 do 80 mm.
No i teraz tą wysokość sobie tutaj regulujemy na tej płozie, tak? Widać, tutaj mamy kilka szczelinek, więc ustawiamy sobie na taką, jaka nam najbardziej odpowiada i ona wtedy automatycznie tą pozę albo podnosi, albo obniża, tym samym zwiększając bądź zmniejszając nam wysokość roboczą urządzenia. Ok, teraz na wyłączonym silniku pokazuję, jak wygląda procedura odpalenia od samego początku. Więc tak, na początku musimy tutaj przekręcić kranik paliwa. Od góry, jak sobie spojrzymy na pokrywie filtra powietrza, widać, w jakiej pozycji jest wyłączony dopływ, a w jakiej jest włączony. Czyli w prawo musimy przekręcić tą dźwigienkę tutaj, o tą, żebyśmy mieli dopływ paliwa, tak? Do celów transportowych możemy to przesunąć w lewo, więc wtedy jakby paliwo nam nie ma przepływu paliwa, tak? W prawo tą dźwignię, ok. Teraz przemieszczamy się tutaj. Na tej dźwigni ustawiamy w pozycji start, więc ona teraz jest gotowa do rozruchu na ssaniu. Bezpośrednio po uruchomieniu delikatnie do góry i ona sobie wchodzi wtedy na wysokie obroty i to jest nasz tryb pracy, tak? Ok, czyli ustawiamy sobie ją w pozycji ssania. Teraz, żeby napęd nam działał, to co pokazywałem na początku, tutaj te wajchy musimy zamknąć, tak? Czyli do góry i one się zaraz zblokują, podobnie z drugiej strony. Czyli w dół. Ssanie, odpalamy. Ja sobie tu maksymalnie ustawię w dół, żeby nam od razu nie jechało, jak ją włączymy. Do góry. Proszę. Wstecz.
I gasimy silnik. Pyk. Ok, pokazałem, jak w łatwy i szybki sposób można tą maszynę opanować. Jak widać było, tutaj bardzo dużo zależy od tego, z jaką intensywnością wciskamy tutaj te dźwignie. Zapraszam, proszę trochę bliżej. Szczególnie dotyczy to biegu wstecznego. Więc jeżeli my jadąc z maszyną z włączonym napędem gwałtownie wciśniemy te dwie dźwignie, to ona automatycznie nam cofnie, tak? Po to jest hydrostat, żeby w sposób płynny przechodzić sobie do cofania albo powolutku zmieniać kierunek jazdy w lewo lub w prawo. Widzieliście, że ja robiłem takie bączki praktycznie 360 stopni. Oznacza to, że tą maszyną możemy się obracać w miejscu, więc ona ma specyfikę urządzenia o zerowym promieniu skrętu. Ok, moim dzisiejszym gościem była ta oto kosiarka bijakowa włoskiej marki Ecotech model HSR 135 Swing z systemem wymiennych kół stalowych lub metalowych, wysuwaną osią i możliwością pracy pod nachyleniami do 45 stopni. Podwójny napęd hydrostatyczny z biegiem wstecznym, automatycznym hamulcem postojowym. Jeżeli podobała Wam się ta prezentacja, łapy w górę, zapraszam do subskrypcji naszego kanału, bo każda prezentacja jest inna. Nasz park maszynowy jest przepotężny, mamy urządzenia do wszelakiego rodzaju zastosowań. Kosiarki bijakowe, kosiarki karczownice, koparki łańcuchowe, kosiarki gąsienicowe zdalnie sterowane. Tych maszyn jest cała gama. Zapraszam do zapoznania się z pełną ofertą. Zapraszam również do polubienia naszej strony na Facebooku, gdzie znajduje się grupa Centrum Maszyn Ogrodniczych, gdzie możecie zadawać wszelkiego rodzaju pytania odnośnie Waszych maszyn, naszych maszyn. Mamy grupę specjalistów, chłopaków z serwisu, którzy żadnych pytań się nie boją, na wszelkie pytania z przyjemnością odpowiedzą. Piotr Adamek, kosiarka.pl. Pozdrawiam.